Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w dzisiejszym filmie. Dziś przychodzę z <sighs> trzema zdrapeczkami. Paradiso Mega za dwadzieścia, zwykłe Paradiso za dyszkę i starożytny skarb. Tak się prezentują zdrapeczki na dzisiejszy odcinek. Trzymcie proszę mocno kciuki, bo liczę na fajną wygraną. Przypuszczam, że trochę nam ten odcinek zajmie, jak zwykle, bo zanim znajdę te symbole, to wiecie, co to będzie, więc nie przedłużam. Lećmy sobie z pierwszą zdrapką, tą najłatwiejszą. Tak musi być. Zdrapka z numerem piętnastym. Trzy takie same symbole. I mamy skrzynię, hełm, piramidę, winogrono i skrzynię. No niestety dwa takie same symbole na tej zdrapce. A przysunę trochę. Co tam? Lepiej, żebyśmy widzieli. Papirus, Kleopatra, papirus, Sfinks i harfa. Wino, piramida, faraon. Ajdź, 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 ajdź. Wino, wielbłąd, harfa, słońce i wielbłąd. Przypominam, że musimy mieć trzy takie same symbole, żeby była wygrana. Harfa, mumia, mumia, papirus i aż skrzynia, Kleopatra, mumia, statek, no i nieważne co będzie, i tak nic nie będzie. Kleopatra, ostatnia linia, łuk, łuk, słońce, piramida. Jest łuk, czyli będziemy mieć wygraną, kochani. Jest wygrana. A jaka wygrana? dziesięć złotych. dziesięć złotych, ale cieszy. Pierwsze dziesięć złotych starożytny skarb nam oddał. Ok, jeszcze tak zrobię, tak, łyt, łyt, posprzątam trochę, na boczek śmietki. Dobra, to lećmy z tym Paradiso. Aj, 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 aż to, to nie chciałam, bo taki bałagan naokoło. Będę jeździła może tą zdrapką. Może jednak przesuńmy, żeby było lepiej widać. Ok. I pierwszy nasz symbol to jest kostka. Szukamy. Mamy tutaj dwie. I to tyle. Fala. Piłka. Coś tam na razie wchodzi. Bo musi zresztą. Krab.
Tęcza. Musi być, musi być tęcza. Gdzie jest tęcza? Tu. Pomarańcza. To jest cytryna, tak? Pomarańcza, dobra, czyli to jest to. Oki. Okidoki. Mm. Latarnia. Brakowało mi słowa. Jest latarnia. Pięknie. Płetwy. O, tu jeszcze widzę tęczę, pominęłam. Dobra. Dobra, dobra. Mewa. Mewka jest jedna. Ryba. Napój. Kurczę. Tu. Shorty. Parasol. Dobra, tylko jest jeden. Torba. Tu jeszcze mamy napój, tak? Był napój, był. Okej. Czy tu już coś jest? Nie ma. Żółwik. Jeden żółwik. O, tu jeszcze mamy torbę. Kotwica. Dobra, więcej kotwicy nie widzę. Nuta. Tych nutków trochę tu mamy, ale co tam one dawają? Nic nie dawają. Termometr. Chmura.
I okulary. Dobra. Tu jeszcze mam okulary. Sprawdźmy sobie kontrolny. Uff, głównej nie ma. Wygranej nie ma. Pusto. Ok. Mamy jeszcze jedną, tą za dwie dyszki, tą większą. Może ona zechce nam tu coś dać. Co myślicie? Zechce czy nie zechce? Hmm? Muszę tak trochę boczkiem, bo się nie mieści w kadrze. Może tak. Nie, dobra. To już lepiej tak. I tak jeżdżamy. Dobra. Pierwszy strzał delfin. Tu już jest więcej do szukania. Mniejsze te są. Mniejsze obrazki, kurczę. A ja nie widzę. Naczosy. Jeszcze ta lampa mi się odbija. Nie, tragedia. Dzisiaj tragedia. Dobra, skupmy się. Naczosy. Tu. Naczosy. Kolejny symbol. Kiwi. Nie wiem, może ja wstanę. Tylko czy wy będziecie wszystko widzieć? Oki, okidoki. Limonka. Dobra. Awokado. Oki. Wiadro. Jedno wiadro. Ośmiornica. Hm. Dobra, tu widzę jedną. Krewetki. Hmm, hmm, hmm.
Jak coś pominę, to wiecie, krzyczcie, krzyczcie w komentarzach. Koło. Koło zapasowe. Nie, ratunkowe. Dobra, jedno tylko. Klapki. No właśnie chciałam mówić, co jedne te klapki. Lornetka. Cud by musiał się stać, żebyśmy tu coś dzisiaj wygrali. Cud. Księżyc. Piniata. Mam nadzieję, że nic więcej nie pominęłam. Mamy linię! Mamy linię, mamy czterdzieści złotych. Ciekawe, czy wpadnie nam coś jeszcze, czy to już finish. Słońce. Dobra. Kotwica. Okej. Motyl. Musi być motyl. Tu. Mówię, kurczę, musi być, musi. Tak mi daliście znać w komentarzach, że musi być. Ryba. Dobra, ostatnie dwa symbole. Cytryna. Ostatni symbol. Flaming.
Dobra, już więcej nic nie wpadło, ale mamy tak, na pewno. Jeszcze sprawdzę, bo czasami czegoś innego nie wydrapam. No oczywiście. Przecież ja nie mam tu kraba. Co ja miałam tam zdrapać? Ośmiornicę. Tak, delfin, awokado, nachosy, wiadro, kiwi, ośmiornica, limonka, krewetka, lornetka, klapki, piniata, tukan. No nie, tylko ja takie rzeczy mogę odwalić. Nie wierzę. Dobra, tu mam rybę. Tu miałam zmazać ośmiornicę. Ośmiornica. <laughs> Dobra, cieszyłam się na wygraną, a wygranej nie ma. A te klapki chociaż miałam? Miałam. Tego tukana na pewno miałam, wiadro miałam i... No, klapki miałam. Dobra, sprawdźmy jeszcze kontrolne. P... P co? No, pusto. Ach, cieszyłam się na czterdzieści złotych i co? I wiadro. Jak zwykle Paradiso do D. Do D. Tylko wygrana w starożytnym skarbie dziesięć złotych. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Możecie znowu się pośmiać, porechotać ze mnie. Co ja ta znowu zdrapała? No, taka jestem. Co mam zrobić? <laughs> Przynajmniej jest wesoło i no, no i możecie się ze mnie pośmiać. Dobra, dzięki Wam już dzisiaj za oglądanie. Pozdrawiam i do następnego odcinka. Buziaczki, pa!